Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zaprezentuję Wam dość niezwykłą i rzadką siekierę na naszym rynku, czyli zabytkowa 80-letnia siekiera firmy Brades. Tutaj jak widać jest punca Brades, data wykonania 1939, korona z inicjałami króla George'a VI. Z drugiej strony mamy, ale już bardzo mało puncę z wagą. Tutaj jakieś numerki, pewnie to nie wiem, jakieś oznaczenia pracownika. Może gdzieś pracował jako leśnik czy jako drwal. No i wtedy chciał mieć swoje narzędzie podpisane, ażeby nikt go nie używał, a tym bardziej nikt go nie ukradł. Co jest fajne, trzonek jest oryginalny. Dopiero po szlifowaniu zauważyłem, że tutaj jest na nim wybity napis, który mówi Brades British Axe, czyli siekiera brytyjska Brades. A więc trzonek jest równie stary, w idealnym stanie, poza tą odłupaną częścią, która tak mocno nie wpływa na wytrzymałość tego trzonka. Trzonek na moje oko to jest orzesznik amerykański, czyli hikora. No i co tu dużo mówić, widzieliście renowację, także wiecie, jak to zostało zrobione. Żelec jest wypolerowany, ostry jak brzytwa. Po wygładzeniu na bardzo drobnym, łysym już papierze ściernym. Podostrzyłem ją jeszcze na filcu z pastą polerską, także jest to naprawdę brzytwa, co mogę zaprezentować chociażby na podstawie takich suchych kłosów trzciny. Czymkolwiek byłoby to ciężko przeciąć, ponieważ jest suche, twarde, no i jednocześnie giętkie. Ta siekiera jest natomiast na tyle ostra, że wykonując taki ruch prawdopodobnie będę w stanie to przeciąć. Zobaczmy. No właśnie, biorąc taki mały zamach, nie jestem w stanie nadać tej siekierze dużego pędu, a mimo to jest ona w stanie to przeciąć. Teraz nie trafiłem. O, kolejny. Bardzo, bardzo równe cięcie i precyzyjne. Trzonek ma tutaj 90 cm długości. Sam żeleziec waży około 2 kg, a więc jest to siekiera dużych gabarytów. Realnie oceniając, ja niestety jestem do niej za niski. Możliwe, że za słaby jeszcze, ale raczej tu chodzi o wzrost, ponieważ gdybym chciał rąbać coś przed sobą, no to byłoby to na takim... To byłoby to na takiej odległości, co jest bardzo niewygodne. Jak sobie zobaczycie, siekiery zawodnicze mają około 70, 75 czasami, przy bardzo wysokim drwalu 80 cm, właśnie z tego względu, żeby były uniwersalne. To jest siekiera typowo drwalska, także o ile w pionie, powiedzmy, byłbym jeszcze w stanie jakoś używać do ścinania drzewa, o tyle już Przerąbywanie tego drzewa na odcinki sprawiałoby mi duże problemy. Biorąc pod uwagę powyższe, praktyczną część testu poprowadził mój kolega Piotr, którego już widzieliście na przykład na filmie o łupaniu metrówek jesionowych oraz wyłupywania bryły lodu z jeziora i palenia na nim ogniska. Coś jakby szczekło. Mówiłem, nie mam doświadczenia w tak długiej siekierze. Aha, zapomniałem nadmienić, że niestety, ale trzonek, który tutaj kleiłem, ta część trzonka odeszła. Także zbiliśmy ją drugi raz na gwoździe. No i tak sobie będzie wisieć, aż wymyślimy, jak to poprawnie naprawić. Dobra.
A, za blisko. Kołek ten jest prawie że średnicy równej długości krawędzi tnącej tej siekiery, także jest to dużo jak na jeden strzał. Na jeden niestety tu się nie udało, ale już się złamała, czyli w odpowiednich warunkach mogłoby się to przeciąć. Wyrównamy jeszcze to cięcie. Potrafi się zaklinować, no ale wiadomo, że tak się drewna nie tnie, to jest tylko taka pokazówka.
No kurwa, aż tak ci nie ufam, wiesz o tym.
Cyk. No, siekiera wchodzi mniej więcej do połowy. Jedno uderzenie <laughs> powinno być przerąbane. Teraz przestrzeliłem trochę. Także już ostatnie. O, poszło. A to jeszcze zrobimy sobie. Nie, bardzo dobrze. No ale jest ciężka, także jest to siekiera typowo drwalska, nie do w ogóle takich rzeczy, jak ja tutaj pokazuję. Jest to, no, typowo siekiera drwalska, tak. Którą ścinano w Stanach wielkie drzewa, gdzie doświadczeni drwale, którzy mają dużo siły, potrafili cały dzień taką siekierą pracować. Tutaj mamy dębinę. Cyk. Taki kołeczek raz, dwa. Nie robię, żeby pokazać jej zdolności rozłupujące, tylko bardziej, żeby sprawdzić, czy tak cienko wyszlifowana siekiera wytrzyma zderzenie z tak twardym drewnem. Stoi, stoi. Zero uszkodzeń na żelazcu. Jak widać po profilu jest Jest bardzo cieniutka, jak brzytwa. Dobra, potniemy jakieś kawałki tej dębiny poprzecznie, żeby ostatecznie sprawdzić jej wytrzymałość. Nic się nie dzieje. To teraz poprzek włókien. Dobra, nie ma żadnych uszkodzeń. Kolejny kawałeczek. Znowu sucha dębina. Świetna stal. 0, 0 uszkodzeń. Nadal ostra jak brzytwa. Tutaj mamy jeszcze suchy sosnowy albo świerkowy kołek. Zobaczymy, jak głęboko jest w stanie ta siekiera się w niego zagłębić. No, nie jestem w stanie tutaj uzyskać maksymalnej siły uderzenia, ze względu na to, że trzonek jest dla mnie za długi. Niemniej jednak będzie to jakiś... Niemniej jednak liczę na w miarę dobry wynik. Tu się zaklinowało, ale po środku mamy sęk niestety, który trzyma to drewno w miejscu, nie pozwala mu się odłupać. No, coś tutaj w kołku było, bo poleciała iskra. Nie wiem, czy to było widać na filmie. Na krawędzi tnącej o dziwo brak wyszczerbień, poza tym jednym malutkim, które tu było od początku. No, może jakieś tam minimalne, ale to ledwo widoczne gołym okiem. Skoro w tym kołku są jakieś kamyki albo elementy metalowe, to już nie będę go łupał. Oryginalna siekiera i trzonek firmy BRADES z 1939 roku. Pełnowymiarowa siekiera drwalska. To jest jej przeznaczenie. Nie jakieś łupanie, <clears throat> okrzesywanie, tylko właściwe ścinanie drzew. Jest to po prostu full size felling axe, czyli pełnowymiarowa siekiera do ścinania drzew. W tej roli spełniać się będzie idealnie, jak widzieliście na filmie ze ścinania brzozy. Mimo niewielkiego doświadczenia drwala, niewielkiej wprawy w rąbaniu, była ona w stanie wyłupać spore kliny bez nadawania jej dużej siły, czyli przy rąbaniu powiedzmy właściwym, gdzie szybko się nie zmęczymy, tylko bardziej pozwalamy wykonać pracę Samej masie żelazca zagłębiała się w to drewno dobrze, co pozwoliło na szybkie ścięcie drzewa. Jeśli chodzi o ten konkretny model, bardzo rzadko spotykana sprawa, to idealny obuch. Praktycznie, no można powiedzieć, że praktycznie nie był pobijany. Najczęściej to ten obuch jest sklepany, trzeba tutaj stal szlifować. Jak widzieliście na filmie z renowacji, ja ten obuch tylko lekko wyczyściłem włókniną ścierną. On tu ma dosłownie kilka jakichś tam drobnych uderzeń, czyli ktoś może, nie wiem, wbijał coś miękkiego, jakiś gwóźdź, czy coś w tym stylu, a tak poza tym to stan jest po prostu idealny. Gdyby jeszcze ktoś jej nie styrał wcześniej szlifierką kątową, no to byłoby w ogóle idealnie. Dlaczego ta część tutaj się nie przykleiła? Prawdopodobnie przez unigrunt, który nie wiadomo w jaki sposób tam był rozcieńczony czy nałożony. Dlaczego ta część się rozkleiła? Moim zdaniem przez ten unigrunt. Także zobaczymy, czy te gwoździe będziemy wyciągać jeszcze raz, kleić to na nowo, może po delikatnym zeszlifowaniu od środka jakimś pilnikiem, iglakiem, czy po prostu będzie wisieć na ścianie. Dziękuję za uwagę.